Cześć, witam. Zajmę się dzisiaj moim Peugeotem. Silnik nieszczęśliwy Prince jeden sześć V T I, sto dwadzieścia koni. Na szczęście bez turba i ze zwykłym pośrednim wtryskiem paliwa. Wymienię teraz olej, bo już czas. Jeżdżę na pięć czterdzieści. Yy, właśnie wlałem płukankę Motula. Silniczek sobie pochodzi parę minut. Jak słyszycie, pracuje wentylator cały czas. A to dlatego, że wysiadł regulator napięcia i nie ma komunikacji ze sterownikiem silnika. Ten regulator napięcia też będę wymieniał. Do tego wymienię termostat z obudową, no i filtr powietrza, filtr oleju to wiadomo. No i jeszcze założymy sobie letnie kółka, bo już czas. Także płukanka teraz robi swoje, a ja odkręcam filtry powietrza. Dobra, wyjąłem yy, tłumik do lotu, rurę dolotową, zdjąłem pokrywę filtra. Silnik cały czas chodzi, bo płukanka robi. Filtr nie wygląda jeszcze źle. Myślałem, że będzie gorszy, ale ma już... No, samochód nie robi dużych przebiegów. Ma już dwa lata, więc stwierdziłem, że wymienię. Jak już kupiłem i wyjąłem, to wymienię. I płukanka. Dlaczego płukanka? Generalnie nie stosuję płukanek, nie lubię płukanek, wolę zmieniać częściej olej, ale wiadomo, jak to w swoim samochodzie. Yy, przeciągnąłem trochę interwał, jest zrobione z piętnaście tysięcy na oleju. Staram się wymieniać co dziesięć, maksymalnie dwanaście. I robiłem ostatnio uszczelkę pokrywy zaworów, tam z dwa tysiące temu. I widziałem, że trochę tam on jest przybrudzony pod tą pokrywą. Więc postanowiłem wlać. No mówię, może nie zaszkodzi, a może umyję. Teraz tutaj fajnie będzie można odkręcić filtr oleju bez tego tłumika. I zobaczcie, jeszcze tu jest taki patent. Czemu dwie opaski i czemu ten wąż taki? A bo ten wąż nieoryginalny. Bo padł termostat, a w zimę nie było chwili, żeby, żeby go naprawić. Więc założyłem zastępczy wąż i włożyłem tam do środka węża termostat od renówki. Oczywiście samochód trzyma idealną temperaturę, ale już wymienię y, cały termostat na oryginalny.
I tam jest łącznie z czujnikiem i z tą grzałką. No więc już niech będzie to, niech już będzie to, powrócę do oryginału. Tutaj założę oryginalny wąż. Będzie to wszystko tak, jak być powinno. Eee, samochód ma przejechany teraz dwieście tysięcy. Silnik sprawuje się bardzo dobrze, a to dlatego, że przy stu dwudziestu zrobiłem mu pełny remont. To znaczy dostał wszystko. Eee, nowy rozrząd, koła zmiennych faz, e, czujniki, elektrozawory zmiennych faz z jednej i z drugiej. E, oczywiście honowanie cylindrów, pierścienie, panewki, nową pompę oleju i e, pełną regenerację głowicy. No nie był to zbyt duży przebieg jak na taki remont i uważam ten silnik za totalną porażkę. No, natomiast to te pierścienie, one raczej fabrycznie były zrobione z bardzo słabego materiału, gdyż jak chciałem poczyścić rowki w tłokach, to nie dało ich się złamać, tych pierścieni, one się rozprostowywały jak drut. I one są, myślę, że fabrycznie bardzo miękkie, dlatego te silniki biorą olej. Oczywiście ten nie bierze, od wymiany do wymiany tutaj wystarcza, ja nie dolewam do tego samochodu. Jak wspomniałem, jeżdżę na pięć czterdzieści, na mobilu oczywiście. I od wymiany do wymiany, czyli na dziesięć dwanaście tysięcy ja nie dolewam oleju do tego silnika, także no, można poprawić fabrykę, mi się wydaje. Wymiana pierścieni na pewno bardzo mu dobrze zrobiła. Że już za chwilę będę spuszczał tutaj olej i wymieniał filtr, bo dojdzie tutaj nam to piętnaście minut, które zaleca producent płukanki. No i, no i co? I wezmę się za termostat i za nieszczęsny regulator napięcia. Na szczęście tu alternator to się wyjmuje moment. Zobaczcie, sprężarka klimatyzacji też nowa. Nawet rurka od klimatyzacji nowa i chłodnica od klimatyzacji nowa i od wody nowa. No niestety, no auto z gównolitu, natomiast jeździ i nie zawodzi w trasie, bo powymieniane jest wszystko na czas i w sumie wcześniej niż potrzeba. Także i Peugeotem da się jeździć i można nie narzekać. Także spuszczam za chwilę olej i jadę z tematem. Dobra, olej sobie jeszcze ścieka, filtr już założyłem. Teraz wyjmę alternator i zmienię regulator napięcia. Jest to regulator Valeo z siecią B S S. Bo tu bywają różne, lin jeden, lin dwa, na kontrolkę, a akurat ten silnik ma B S S, tak jak B M W, może dlatego, że to silnik zrobiony z B M W.
Więc wymienię sobie go. Wziąłem Valeo. Kupę kasy kosztował, no ale tylko dlatego, żebym nie musiał tego już więcej robić. Także zabieram się do wyciągnięcia alternatora. To jest fajnie, bo taki jest fajny napinacz z blokadą. Napnę sobie to, a alternator mam po prostu na trzy śrubki i wyskakuje. Kluczykiem trzydzieści dwa już napiąłem i wcisnąłem. Napinacz trzyma nam luźny pasek. Muszę zdjąć klemę. Odepniemy sobie klemę. Sterowniki się uśpiły. No to będę miał do odkręcenia na trzynastkę kabel plusowy z alternatora, a tutaj na Torxa E dziesięć trzy śrubki i go wyciągam. Po odkręceniu dwóch górnych śrubek od alternatora wyskakuje nam cały ten napinacz. Potem dolna śrubka wyskakuje nam cały alternator. Jest tutaj na tych trzech śrubach. A teraz musimy dobrać się tutaj z tyłu do regulatora. Zdejmę pokrywkę. Pokażę Wam, co pod spodem. Dobra, po odkręceniu tych dwóch nakrętek ściągamy całą obudowę tutaj z wyjściem na kostkę oczywiście, bo to przechodzi w pokrywie. I co widzimy? Regulator Valeo, który ładuje, ale ma, no powiem Wam, że założyłem go tak na szybko podczas awarii, bo jak się skończyły szczotki, założyłem drugi, ale to jest L I N jeden i on nie współpracuje z tym samochodem, dlatego cały czas widział błąd alternatora i włączał wiatrak. Niemniej jednak po przegazowaniu to ładowanie było i awaryjnie był założony, ale teraz będzie zmieniony na taki, jak powinien być. Także odkręcam teraz te trzy śrubki i wyciągam regulator. Tutaj jeszcze będą trzymały szczotki. A to takie urządzenie jest fajne, jednorazowe, zaraz powiem Wam, o co w tym chodzi. Odkręciłem trzy śrubki i wyciągnąłem. Wyskoczyły szczotki, zobaczcie, to nówka jest. Odłożę sobie to, schowam, do czegoś się może mi kiedyś przyda. Ale przy zakładaniu nowego, jak to założyć te szczotki, otóż zobaczcie. Ta pokrywka to jest taka przesuwka zrobiona po to, żeby włożyć sobie, ona teraz trzyma szczotki schowane i po przykręceniu wpychamy tą pokrywkę i ona wtedy uwalnia szczotki i one wyskakują. Że tak to wygląda, takie to jest urządzenie zmyślne. Także teraz po prostu przykręcam. Oczyszczę sobie jeszcze tylko komutator. Przykręcam, wciskam pokrywkę i wyskakują mi szczotki. No i dobra, mam dokręcony regulator. Zobaczcie, jeszcze jest to w powietrzu. Teraz wciskam. Cyk. I szczotki już na pewno wyskoczyły. Czyli mogę zakładać pokrywkę.
Tak. I składać to, skręcać i zakładać alternator z powrotem. Szybka robota, nie? Dobrze się akurat w tym to wyjmuje, tak więc dokręcam kluczem i wkładam go na miejsce. Dobra, siedzi przyłapany na dolną śrubę. Teraz wkładam napinacz. Tu wszędzie fajnie są tulejki ustalające, więc proszę bardzo. Jedna śrubka, druga śrubka. Dobra, zaraz to dokręcę i, i zwalniam napinacz. Dobra, pasek siedzi, trzydziestkę założyłem i teraz uwaga, napinam, wyskoczyło, puszczam i gotowe, napięty. Alternator ogarnięty. No i dobra, zarzuciłem nowy wkład filtra. Zamknę tą górę i biorę się za termostat. Korek zakręciłem, można nalewać olej i jedziemy dalej. Dobra, bierzemy się za termostat. Żeby wyjąć termostat, trzeba tu sobie zrobić trochę miejsca, porozpinać trochę. I także tutaj osłona wiązki silnika wchodzi w termostat, taki kołek. To trzeba całe wyciągnąć do góry, więc tutaj najlepiej będzie porozpinać, porozpinać sobie przewody od czujników, żeby to odsunąć. I przewód, żeby nie urwać tutaj od serwa do pompy wakuum. Też to poodczepiam wszystko i zaraz wyciągam. Dobra, zobaczcie, odpiąłem sobie sondy lambda i tą wiązkę całą z plastikiem podniosłem tutaj. To, co przeszkadzało, to podpinałem. Zobaczcie, pęknięta obudowa już tego termostatu. Trochę tam puszcza płyn powoli. Jakby taki standard, no, w tych termostatach. No i zaraz założymy sobie nówkę sztukę. Tam odpiąć trzeba dwa przewody. O, zobaczcie, tam głęboko na skrzyni stary zakrystalizowany płyn. Dolałem tutaj ze dwa razy po dwie setki. Ale to wszystko w okresie powiedzmy roku się wydarzyło. Więc bez tragedii z tym ubytkiem. No natomiast trzeba zrobić.
Tutaj też wyświetlał błąd tego termostatu na komputerze. Jakiś tam brak korelacji otwierania z wskazaniami czujników i tak dalej. No nowy zestaw ma nowy czujnik, nową grzałkę elektryczną tutaj tego termostatu, bo tutaj ma taki wynalazek jak dogrzewacz. Bo jeżeli chodzi o jakieś wynalazki, to, to ten silnik wszystko ma, co można głupiego wynaleźć. A już majstersztykiem to jest ta pompa wody uruchamiana tym ciernym sprzęgłem w stronę paska na termicznym napinaczu. Oczywiście też był wymieniany na dajko, bo łożysko się w nim posypało i silnik chodził jakby na sucho pracował. Tak to łożysko już było wysypane. A tu w zasadzie wymieniałem w nim już wszystko i znam go do każdej śrubki. No i co? Tego jeszcze nie wymieniałem, to jadę z koksem. Zobaczcie sobie, tak ten gnój wygląda na luzie. Tu jest czujnik temperatury na dwa piny. Tu jest grzałka termostatu na dwa piny. Dokręca tu się przewody, jeden, drugi. I najgorsze jest to, bo to tam z tyłu wchodzi w taką rurę, która idzie do pompy wody. I tu jest zabezpieczenie i to zabezpieczenie tam trzeba wyjąć i włożyć, a stąd jest kiepski dostęp dosyć. No ale postaram się zrobić. Tak ogólnie na trzy śrubki przykręcany, więc nie powinno być problemu, ale najgorsze jest tamto, żeby to wcisnąć i wkliknąć, a jednocześnie nie połamać tej rury. Ja mam oczywiście nową, <laughs> więc nie powinna się połamać, ale zabezpieczenie będę miał wyjąć ciężko. Natomiast poleci parę niecenzuralnych słów i pewnie się uda. Także do dzieła. Zobaczcie sobie, tak wyglądał ten mój zastępczy termostat. Czyli termostat w wężu. Oczywiście działało, robiło robotę, wskazówka stała idealnie na pion. No ale to też było na szybko, bo marzyliśmy w zimę, a nie chciało mi się tego rozgrzebywać ze względu na te wszystkie węże i tą rurkę z tyłu. Także od tego zacząłem. To już sobie pójdzie na bok. A tutaj powrócę do oryginalnego węża. A teraz rozkręcam tam dalej. Zobaczcie, mam dziada na wierzchu. Puszczał sobie tu i tam po troszku. Z lewej, z prawej, z góry, z dołu. Na skrzyni stare ślady widać płynu, ale to o, jego nie wymieniłem trzy lata temu przy remoncie silnika, czy tam cztery. No i dlatego zaczął robić problem. Także mamy wyjęte, wąż został. Zobaczcie, pięknie tu miałem na silikonium. Ktoś się śmieje. Dlaczego? A to dlatego, Mało tego, że uszczelnia, to przy wkładaniu tego się wślizguje i nie uszkodzimy o-ringu, nie zetniemy o-ringu. Tyle ten silikon daje, jakby ktoś pytał. Także zakładam nówkę i kończmy tę nierówną walkę. No dobra, tam mam poczyszczone i kanał, i głowicę, znaczy i rurkę, i głowicę, więc oczywiście ze względu na to, że te obudowy lubią pękać, to kicik pójdzie na uszczelkę i tutaj na ten o-ring, żeby się wślizgnęło. Nie składam tego na sucho, zresztą są już lekkie wżery tam na głowicy. Niech to się dobrze uszczelni, ja nie chcę, żeby mi coś tu kapało i nie będę do tego wracał. Także składam i po robocie. Aha, zobaczcie, siedzi skubaniec przykręcony, tylne węże dokręcone. Dokręcam przednie i zaraz bierzemy się za płyny i odpowietrzanie. Pamiętacie, jak to jest w Peugeotach i innych wynalazkach? Nie chciało się zrobić fajnego układu samoodpowietrzającego. Tu jest tutaj taka śrubka. O, tu jest na nią w tej osłonie otwór na płaski śrubokręt, żeby dało się poluzować ten odpowietrznik. A druga gdzieś tam na wężu na grzewnicy powinna być górnym. No takie papudraki. Że tak zrobili, że się samo nie odpowietrzy. No ale co, lecę po ten oryginalny wąż tutaj, który gdzieś tam sobie schowałem kiedyś. Mam nadzieję, że go zaraz znajdę. I wkręcamy, nalewamy płyny i na deser zostanie wymiana kół na letnie. No i dobra, wężyk się znalazł, przewodziki powpinane. <clears throat> Można zakładać klemę. Proszę bardzo. I można nalewać olej i zakładać filtry. Uzupełnimy płyny, jeszcze odpowietrzymy. Można będzie odpalić i zobaczyć, pokasować błędy, które były. Zresztą jak się wiatrak już nie będzie włączał, to znaczy, że one tam tylko w pamięci zostały, ale podłączymy kompa i zobaczymy. No i dopiero się układ zaczął wypełniać wodą. Ciężko odpowietrzyć tego dziada, ale zobaczcie, odkręcam. O!
I poszło teraz powietrze. Obniżył się poziom w zbiorniczku. Nagrzewnica też już odpowietrzona, bo zaczął grzać. Także zostało dolać płynu. Jeszcze raz sprawdzić i będzie ok. To skręcam powoli. Dobra, to dokręcone. Zakładam rury dolotowe i widać, że tutaj robota dobiega końca. No i dobra, obsługa tutaj już dobiegła końca pod maską. Płyny są, olej jest. Wszystko poskręcane. Dolot wymyte. Także tu możemy zamykać. Podłączę sobie jeszcze na koniec kompa i wymienię opony, znaczy całe koła na aluminiowe, które pod koniec sezonu umyłem, wyważyłem i czekają sobie do zmiany. Także kończymy z Peugeotem na dzisiaj. Dobra, skasujemy sobie przypominacz przeglądowy. Wciskamy guzior na dolnym, prawy. Wciskam i włączam zapłon. Dobra, jeszcze raz wyłączam, wciskam, włączam. O. Jak dojdzie do zera, trzy, dwa, jeden, zero. Cofnięty. Dobrze. Dobrze. Nie wiem, jak to się nagra na filmie. Ja tu widzę migające te kontrolki wszystkie. No, ale to one się świecą po prostu. To tak to się częstotliwości nakładają tych LEDów i, i kamery. Dobrze, podłączymy sobie tester. Zobaczcie, dwieście cztery tysiące ma przelotu.
Kupiłem pograczonego, miał sto dwadzieścia, ale żadnego wypadku i bardzo ładny stan blacharski. I o to mi też chodziło. Podepniemy sobie teraz tester. Już moment. Przecież to jest w jakimś chorym miejscu, ale się udało. Odpalę aplikację. Ej, dobra, mamy podłączonego luncha. Europa i Peugeot. Peugeot, dobra. I jedziemy. Co on tu nam pokaże, ten Peugeot? Co on tu nam ciekawego pokaże? Niech się połączy bidny automatycznie. Tak jest. Yy, sobie wybiorę silnik, bo to mnie interesuje w zasadzie. Tak to z autem jest wszystko w porządku, nic się nie dzieje. Przeczytamy sobie kody błędów. O, i takie dwa sobie były. Czyli od tego termostatu, o którym wspominałem. On jest kontrolowany tam taką grzałką. I to było, to było zepsute. Oraz alternator, z, który miał regulator z inną siecią i nie współpracował z komputerem silnika. Także były przy-, przemijające, przeminęły. Nie chodzi mi ten już wiatrak na stałe. Mm, także możemy sobie skasować te błędy. Przebieg dwieście cztery sześć dwa dziewięć, dwieście cztery sześć dwa dziewięć. Ok. Wyłączamy zapłon. A, tu to zawsze nigdy nie wiem, czy one się skasują, czy nie, ale powinny teraz.
Ok. Przeczytamy. Nie ma. Dobra. Także palimy. O. Wszystko gaśnie, jest gitarka. I Peugeotik chyba jeszcze pożyje. Dzięki za uwagę.